Siema, z tej strony Weziv. Jeszcze tak przed chwilą chciałem was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wpadnięcia na mojego Instagrama Weziv. Ponadto zapraszam do używania mojego kodu w sklepie z przedmiotami, czyli oczywiście kodu Weziv. No jeśli użyjecie tego kodu i wstawicie to na mojego Discorda, właśnie screenka, że używacie tego kodu, no to możecie zostać pozdrowieni na filmie. Także myślę, że dosyć spoko opcja. Oprócz tego jeszcze chciałem was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ jeśli chcecie dostać z języka polskiego, jeśli chcecie dostać szóstkę, no to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. No i co? Zobaczymy, ile osób chce dostać szóstkę. Oprócz tego tysiąc łapek w górę to kolejny odcinek z błędów, także myślę, że dosyć fajnie. Ponadto zapraszam na mojego Instagrama Weziv, ponieważ tam odpisuję wam każdemu do tygodnia, jeśli zostawi mi serduszko pod najnowszym zdjęciem oraz followka na Instagramie. Jeszcze tak tylko chciałem powiedzieć, że za wykorzystywanie błędów można dostać bana w Fortnite, także nie polecam ich wykorzystywać oraz każdy komentarz o treści dywan serduszkuje. No i w sumie myślę, że możemy już przejść oczywiście do odcinka. A, no i jeszcze zasubskrybujcie kanał, ten, ten, jakby ten czerwony guzik tam na dole, zachęcam, nie? Dobra, przejdźmy do odcinka. Dobra, a więc pierwszy błąd jest po prostu na królewskiej imprezie, dlatego tam się oczywiście udamy. No i dobra, już nas tutaj wczytuje. Co to za jakiś dziwny ekran wczytywania? Nigdy go nie widziałem, co jest? Naprawdę nie widziałem nigdy ekranu wczytywania tego. Dobra, w każdym razie to ten błąd jest gdzieś tutaj, mniej więcej. I jest to błąd dosłownie, który myślę, że mi za pierwszym razem nie wyjdzie. I już wam tłumaczę dlaczego. Gdzie są grapplery? Totalnie nie wiem, gdzie mogę znaleźć na królewskiej imprezie grappler. Tutaj jest, leży jakiś. Dobra, nie! Zbierz to. A, bo ja to mam pod tym teraz. Gdzie ja jestem? Tutaj jestem. No to muszę tam przejść. Także w stronę pana pomidorka musimy przejść. No i to powinno być gdzieś tutaj. Sekundkę spojrzę. Dobra, mała pomyłka. Musimy wejść na Durburgerka, także jesteśmy tutaj. O nie! I mi się skończyło już. Ja myślałem, że on jest nieskończony na tym trybie. No ale dobra, tutaj mamy kolejne grapplerki, to sobie weźmiemy ich więcej po prostu. Z chęcią sobie wezmę grapplerki. No i dobra, lecimy tutaj. I gdzie my mamy to miejsce? To było chyba tutaj gdzieś? Także dobra, musimy zahaczyć się... O, tutaj. Tutaj to jest, w tym miejscu jakoś. Tylko że nie mogę wycelować za bardzo, ale gdzieś tutaj to jest. O, w tym momencie, gdzie ten marshmallow jest, no to to jest dokładnie tutaj. Tylko, no, marshmallow już tu jest. Także, no, kolega nam przeszkodził troszeczkę w wykonaniu tego błędu. Troszeczkę nam przeszkodził, nie ukrywając. Ale może jakoś się uda wejść tam, jeśli on tam jest i tak. A, już sobie poszedł. Dobra, o, tutaj mamy. Tutaj mamy, dobra. I od razu włączamy to. Jesteśmy!
Udało się. Także jak widzicie, no to jest to dosyć prosty błąd, no i w tym momencie możemy sobie latać na królewskiej imprezie. Dosyć fajny błąd, mi się wydaje. Dosyć fajnie tutaj jest. Także co, <laughs> zostawcie łapkę w górę. No i udało się wykonać ten błąd, no, za drugim razem tak naprawdę, także myślę, że dosyć fajnie. No i myślę, że możemy już przejść oczywiście do kolejnego błędu. Dobra, więc ten błąd jest na nieskończone H P. No i generalnie jest to błąd na, no, taką typową nieśmiertelność. Jednak ogólnie to chciałem <laughs> powiedzieć, że fajnie by było go wykonać w Fortnite, jednak stwierdziłem, że no, odcinki powinienem nagrywać sporo wcześniej, ponieważ o tej porze no nie miałem z kim go wykonać, dlatego nagranie jest od pewnego youtubera, do którego link macie w opisie, ponieważ no generalnie ja nie miałem z kim wykonać tego błędu, <laughs> ale no po prostu sobie przejrzymy ten błąd, omówimy sobie, jak go wykonać, no i pokażę wam, że on działa. Ale generalnie jeszcze tak, jeszcze przed tym błędem chciałem powiedzieć, że za wykonywanie jakichkolwiek błędów można dostać bana w Fortnite, także tutaj tylko tak mówię, no i generalnie jest to błąd tylko i wyłącznie ciekawostkowy. No i tak, na początku musimy się udać na tą miejscówkę, wiecie, gdzie są slurpy i tak dalej, nie pamiętam, jak ona się nazywała. No ale musimy się najpierw udać na tą miejscówkę. No i gdy już mamy tą miejscówkę, no to musimy po prostu wziąć tak zwanego tego grzybka, tego, no widzicie go pewnie teraz na ekranie. Musimy po prostu sobie wziąć te grzybki, no i następnie po prostu jakby zjeść go, a następnie wejść do Toytoja. Nasz kolega musi nam zniszczyć tego Toytoja, dzięki czemu cały czas będziemy mieli na sobie efekt tego grzybka, który działa tak, że po prostu co sekundę dostajemy jedno punktu zdrowia bądź osłony. No i w ten sposób jesteśmy nieśmiertelni. Właściwie to mamy nieskończone H P, tak dosłownie, także jest to coś epickiego, no i dzięki temu możemy mieć nieskończone H P, ponieważ no w sumie jak zostaniemy powaleni, no to jeśli nikt nas nie dobije, no to sami z siebie, no to tak, tak ciężko, żebyśmy padli, ponieważ no cały czas jakby będzie nam odejmowane jedno H P, ale cały czas będzie również dodawane jedno H P. No i w sumie widzicie to pewnie gdzieś tam na nagraniu teraz w tle, także jest to coś epickiego, no jest to błąd taki typowy na nieśmiertelność w Fortnite, ale nie wykonujcie go nawet jak macie go z kim wykonać, ponieważ no serio, za coś takiego możecie dostać bana, jest to taka moja rada, no i nie polecam go wykorzystywać, tak jak powiedziałem, no i myślę, że możemy już oczywiście przejść do kolejnego błędu. Dobra, a więc do tego błędu potrzebujemy czegoś takiego jak po prostu, jak po prostu te części mechaniczne. Generalnie potrzebujemy takiej części mechaniczne do wykonania tego błędu i będzie to coś, dzięki czemu od razu możemy zbudować, jakby zupgrade'ować sobie item. Także co, no jest to myślę, że dosyć przydatny błąd, jednak pamiętajcie, że za błędy można dostać bana. Tak tylko tutaj chciałem przypomnieć, żebyście ich jakoś często nie wykorzystywali, najlepiej jakbyście w ogóle ich nie wykorzystywali. No i ja to oczywiście robię w formacie rozrywkowym i generalnie ja nie wykorzystuję tych błędów, jak widzicie, sam jestem na laboratorium bojowym. Czemu? Co jest? Co to za błąd? Czemu zniknęły wszystkie nazwy z mapy? O co chodzi?
No nie wiem, w każdym bądź razie, no to teraz wykonamy sobie ten błąd, także co? Jedyne co musimy zrobić, no to wziąć, zrobić tutaj stwórz i anulować i jeszcze raz szybko zrobić tak stwórz i powinni, powinno nam się od razu też anulować i powinno nam się od razu to naprawić. Także dobra, klikamy stwórz, przechodzimy, znowu stwórz, przechodzimy i jak widzicie mamy tutaj niebieską pompę. Także co, no wyszło, błąd wyszedł, no i nie wiem, czy można tak zrobić jeszcze raz z tym samym, chyba nie, a bo w ogóle tego nie można bardziej zupgrade'ować, ale czy to można? E, to można. Także dobra, zróbmy tak, że stwórz, przechodzimy, szybko, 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 stwórz, przechodzimy i jak widzicie mamy niebieską M-kę. Także co, no naprawdę jest to mega fajny błąd, no i no generalnie dzięki temu oszczędzamy jakieś półtorej sekundy, czyli dwa razy szybciej to się wykonuje jakoś, ponieważ no generalnie troszeczkę to też zajmuje, ale nie są to na pewno trzy sekundy, tylko jakoś półtorej sekundy. Także no jest to naprawdę mega fajny błąd, no i myślę, że wiele z was mogło w ogóle nie wiedzieć o istnieniu tego błędu, a myślę, że jest on dosyć ciekawy, dlatego właśnie go wam tutaj przedstawiam, jednak pamiętajcie, że no nie należy wykorzystywać błędów, jest to zakazane, dlatego no ja po prostu to przedstawiam jako ciekawostkę, no i w sumie no to widzimy się już oczywiście w lobby. Dobra, a więc to było już na tyle w tym filmie, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, mojego Discorda. Pamiętajcie o tym, że każdy komentarz o treści dywan serduszko jest, zapraszam do używania mojego kodu w sklepie z przedmiotami, czyli oczywiście kodu Weziv. No i jeśli chcecie po prostu być pozdrowieni na filmie, no to jeszcze możecie wysłać screenka, że używacie tego kodu na mojego Discorda, na odpowiedni kanał stworzony specjalnie do tego, no i dzięki temu możecie zostać pozdrowieni na filmie. Ponadto zapraszam do wejścia na mojego Instagrama Weziv, ponieważ jeśli chcecie ze mną popisać, no to wystarczy, że zostawicie followka oraz serduszko pod najnowszym zdjęciem, no i możecie normalnie sobie ze mną popisać dzięki temu. No i polecam oczywiście zostawić łapkę w górę pod tym filmem, ponieważ tysiąc łapek w górę to jest kolejny odcinek z serii Fortnite Błędy, no i oprócz tego, no to jeśli chcecie dostać szóstkę z języka polskiego, no to polecam zostawić tam łapkę w górę. No i co, ja się już oczywiście będę z wami żegnał, trzymajcie się, no i cześć!